Maria Skłodowska Curie. Krótka biografia. Oczywiście wiemy, że była naukowcem światowej sławy. Niestety bardzo często zapominamy, jak niewiarygodną, niesamowitą osobą była. Dwa razy zdobyła Nagrodę Nobla, dwa nowe pierwiastki, oczywiście rad i polon. Pierwsza kobieta w paryskim Panteonie, oczywiście w uznaniu za zasługi naukowe. Oczywiście dwa razy zdobyty Nobel, zwłaszcza jest to coś niewiarygodnego, że mowa tutaj o Noblu z fizyki i chemii. Wystarczy powiedzieć, że jest jedną z czterech osób, które dostały Nagrodę Nobla więcej niż raz. Jedną z dwóch osób, które dostały Nagrodę Nobla w różnych dyscyplinach. W tej czwórce osób z dwoma Noblami jest jedyną kobietą i jedyną osobą, która dostała dwie Nagrody Nobla w naukach przyrodniczych. Jest też pierwszą osobą, która dostała dwa Noble i pierwszą kobietą, która dostała Nagrodę Nobla z chemii. Drugą kobietą była jej córka, o czym często zapominamy. Czyli osoba, która jest, można powiedzieć, jednym z najważniejszych naukowców w historii. Osoba, która w czasach, kiedy niestety te kobiety jeszcze nie miały takich możliwości jak obecnie, kiedy kobieta jednak była traktowana w świecie naukowym szczególnie jako ktoś gorszy, stała się kimś niewiarygodnym, zdobywając potężną ilość rzeczy, oczywiście nie za darmo, tylko odkrywając coś nowego. Urodziła się 7 listopada 1867 roku w Warszawie. Zmarła natomiast 4 lipca 1934 roku w Passy we Francji. Ta Warszawa to była wówczas część Imperium Rosyjskiego. Po bardzo ciekawych i niezbyt szczęśliwych perypetiach, zwłaszcza w życiu osobistym, wyjechała do Francji w 1891 roku, gdzie zaczęła uczęszczać na Sorbonę. Oczywiście nauka świetnie jej szła. Po studiach poznała naukowca Pierre Curie, z którym wzięła ślub 26 lipca 1895 roku. Natomiast w 1897 roku rozpoczęła badania nad promieniami Becquerela. Z pomocą męża odkryła polon, a niedługo później wraz z nim rad. W 1903 roku z mężem i Becquerelem dostała Nagrodę Nobla z fizyki za badania nad promieniotwórczością.
Troszkę wcześniej, bo 12 września 1897 urodziła pierwszą córkę Irene, która była też laureatką Nobla. To, co powiedziałem, drugą kobietą, która dostała Nagrodę Nobla z chemii. Niestety, ale jej mąż 19 kwietnia 1906 roku zginął potrącony przez wóz konny. Dostała po nim katedrę z fizyki, a 5 listopada 1906 roku był jej pierwszy wykład. Była też pierwszą kobietą profesorem na Sorbonie. 7 listopada 1911 roku dostała drugą Nagrodę Nobla za odkrycie radu i polonu. Przekonała władze francuskie do stworzenia Instytutu Radowego. Tam to nie tylko była fizyka, tam była też chemia, medycyna i ten Instytut Radowy był czymś bardzo wielkim, ponieważ te badania były tam naprawdę bardzo ważne. Co tu mówić, z tego instytutu wyszły 4 Nagrody Nobla później, więc to świadczy już o jego ważności. W czasie I wojny światowej wpadła na pomysł, żeby rentgeny umieścić na samochodach i badać nimi rannych żołnierzy. Wiemy, że wtedy medycyna, analiza, badanie rannych, chorych było na poziomie, można powiedzieć, bardzo niskim. A dzięki takim rentgenom, dzięki prześwietleniom można było ratować potężne ilości ludzi, rannych żołnierzy, cywilów, badając, odkrywając coś, co do niedawna, czego by nie było bez omawianej osoby, nie dałoby się tego badać. No i oczywiście ciężko teraz się dziwić Francuzom, że chcą sobie przypisać Marię Skłodowską-Curie, że była Francuską, że odkrywała we Francji, że miała męża Francuza, że jej dzieci żyły we Francji, że chcą sobie po prostu przypisać Polkę, że była Francuską. Dwie Nagrody Nobla z fizyki i z chemii. To, co już mówiłem, jedna z czterech osób, która dostała więcej niż jedną Nagrodę Nobla. Jedyna osoba, która dostała dwie Nagrody Nobla z nauk przyrodniczych, co już świadczy samo w sobie o tym, jakim geniuszem była Maria Skłodowska-Curie.
Niestety często zapominamy o niej w Polsce, chociaż ta pamięć jest coraz bardziej, można powiedzieć, na wierzchu. Mam nadzieję, że wy o tym wiecie. Dziękuję za uwagę. Ten materiał był raczej krótki, troszkę chaotyczny, ale z biegiem czasu będę, można powiedzieć, publikował materiały o innych znanych osobach. Nie zawsze będą to Polacy i będą może bardziej uporządkowane. Zapraszam do ocenienia, skomentowania, do poradzenia, co zmienić. Dziękuję za uwagę.